Cześć, jestem Hania. Dzisiaj będą pet shopy na placu zabaw i jestem u dziadka na wsi. Ja też występuję. To ja, hot dog smaczny. Otworzyć? Się ciężko. Oj, dobra, otworzyłam chyba. Dobra. Ja pomogę, bo jestem silny bardzo. Albo nie, nie pomogę, wiecie. Dobra. No to chyba możemy zaczynać. Jestem hot dog i wykopię piękny zamek dla Havel. Hot dog! Co? Hot dog, Boże! Boże, Havel, co ja ci robię? Oj, hot dog, jestem cała teraz brudna, popatrzcie. Jestem brudna od piechu. Oj, hot dog, jaki ty jesteś niefajny. Trzeba mnie otrzepać teraz. No przepraszam, przepraszam, ale sama tam stałaś. To kop do przodu. Dobra. Byle jakiś robal. Dobra, chyba już wykopałem. Nasypuję do wiaderka. Zrobię piękny zamek. Mam nadzieję, że się mojej kochanej Havel spodoba. Bo jej zawsze nigdy się nie podobają moje rzeczy, bo ona lubi perfekt, a ja nie jestem perfekcyjny. Taki jakby. Kopię, kopię, kopię i kopię i nakopać się nie mogę, bo ciągle jest mało. W sumie to jestem taki piesem i mogłam kopać tymi. Jakiś robal mi tu lata. Jeszcze trochę chyba. Mam napełnioną. Teraz zasypię dołek, żeby Havel mi nie wpadła tutaj. I zrobię babkę. Dobra. Wyrównam. I teraz biorę. Jestem bardzo silny. Dobra. I Babko, babko, udaj się, jak to nie, to cię zjem. Tadam! Udała się. Teraz trzeba zrobić okienka. Wygrabić to. Rozwaliłem! Oj, hot dog, jaki ty jesteś trochę czasami zwariowany. Cicho bądź. Dobra. Przesypuję. Mokry piach na suchy. Dobra. Dobry już bo jest. Zbudowałam babkę i ja na nią. A, zepsułem. A ja teraz to pograbię, bo będę sadzić ogród. <gasps> Moja babka! Nie. Co jeszcze? Ta, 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 ta. Dobra, my idziemy stąd. Teraz będą występować inne postacie. Chyba tak, no. Jesteśmy sobie. I kopiemy. Spotkamy się tu. Co to? Co to jest? Kto nas zakopuje? O nie. Dobra. Kto nas zakopuje tutaj? <laughs> To ja, psotna Trixie. Jestem sobie. Mam nadzieję, że to widać. Zakopuję, jestem psotna Trixie. Nie, Hawal, gdzie ty jesteś? Nie, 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 nie. Idź, Hawal, przejść na sitko. Ale gorąco dzisiaj, naprawdę, mówię wam. Szybko trzeba ci oczyścić. Jesteś już czysta. A ja jestem psotna Trixie. Buduję babkę. To jest pszczoła mi tu lata. O nie. Przekroczyłam linię. Tutaj. Może być dużo piasku. Ojej. Poczekaj, Havel, muszę tutaj trochę wy ten, bo chyba nasypałam suchego piachu.
Kopię sobie dziurę. I zrobię babkę. Piękną babę. Dobra. Dla pedling zrobię babkę. Będzie teraz wyrównanie. I babko, babko, udaj się. Jak to nie, to cię zjem. Zjem go! Wyszła! Jej! Bo trzeba wyrównać, bo trochę tutaj jest dziwnie. Wyszło, ale coś trawa weszła ci. Ale to gorąco. Bardzo dziś jest upalny dzień na plac zabaw. Bardzo, bardzo, mówię. Widzę, że dzisiaj jest naprawdę upalny dzień. W Pieszczycach jest strasznie upalnie. Na wsi dzisiaj jest bardzo, bardzo, to bardzo gorąco. O Jezus. Dobra, polewam. No, to jest dziwne to. Bo kamienie były, to chyba dlatego. Leci. Tutaj trochę, tutaj przytnę, tutaj. No szybciej, szybciej, szybciej. O Jezu. Szkoda, że nie wzięłam czapki jakiejś. Szybciej, wylatuj. Tak wy. Bo tak to będzie trwało dziesięć godzin, a nie dziesięć minut. Czekajcie, coś tutaj dziwnego. Zrobiłam tort. Jeszcze mam tutaj. O, i mnie zakopały. Boże, ale gorąco. Idę po flaczkę. I już. Robię potwora. Różne rzeczy takie buduję. Pan potworek będzie miał czapkę. Ups, zepsuła mi się moja babka. Tylko najgorsze, że nie mam ręki. Pan Robek. Będzie się nazywał Pan Robek. Oko. I drugie oko. Mm, zepsułam. Pana Robka. Trochę mi gorąco.
Zepsułam pana Robka. Muszę na nowo. Bo się zepsuł pan Robek. Trochę mi gorąco, wiesz? Jakiś robal. Zniszczę cię, panu, panie Robku, bo jesteś dziwny jakiś. Wykopię. Żeby nie było. Kopanko. O tak. Muszę tak, żeby pan Robek się nie rozwalał. Tutaj mokry. Mam nadzieję, że mokry. A nie suchy, jak żeby pan Robek, żeby pan Robek się nie rozwalał. Ale się rozwali chyba. To będzie pan Robek. Babko, babko, udaj się. Jak to nie, to cię zjem. Udał się pan Robek. Teraz się na pewno uda. Będzie pan Robek z jedną ręką. O nie, już się rozwala. Biedny pan Robek. Robalek. Robalek. Ale co ja zrobiłam z pomarańczką okiem? Tak. No gdzieś musi być jeszcze pani pomarańczka. O, jest pani pomarańczka, bym cię zgubiła. Powitajcie nowego przyjaciela, pana Robka. Pszczoła tutaj. Zdobyłam pana Robka. Gdzie jest Piki? Poczekajcie, bo Piki gdzieś jest. O, dobra. Chodź, Piki. <gasps> Co to tutaj jest? Poznajcie mojego pana Robka, którego niszczę. Pan Robek. Bo już się zbieram trochę. O nie. To niegrzeczna Trixie przecież. Wzięła nasze lepa. Wzięła nasz pomysł na pana Robka. Też chyba ogląda internet. Pa, ha, ha, ha. Niszczę, niszczę. Nara. Ja zbuduję... A! Zakopujemy Piki. Jestem cała w piachu. Gdzie ja jestem? Piki, Piki, Piki. Gdzie ty jesteś? W jakiejś górze wielkiej. Zrobimy lody dzisiaj.
Weź ten snowboard i robimy lody. Pierwszy lód dla mamy Link. Drugi dla Penlink. Trzeci dla wujka Link. A gdzie mój? Czwarty lód dla Penlink. Penlink wszystkich. Wszystkie lody będą dla mnie. A dla mnie nikt. <laughs> Bo ty jesteś... No... Nie lubisz lodów. Ja lubię lody. Fajne. To, no to teraz robimy kulkę. Klopsy. I przedzielamy je przez sitko. O, wiaterek. Zobaczymy, czy jest suchy piasek w nim. Dziś zrobimy aksamitny piasek, pamiętasz? Tak. Mokry. Trzeba mokry wziąć. Kilka mokrego piachu. Suchy. O, cień trochę. Suchy. Ja robię aksamitny piasek. Jeszcze mokry. Suchy. I mieszamy. Chyba za dużo suchego, a za mało mokrego. Mieszam. Jeszcze suchy. Suchego ma być bardzo dużo. Więc jeszcze tu. Tutaj mieszamy. Trzeba mieszać cały czas. A jeszcze suchy trzeba dać. Mokry, nie? Suchy. Mieszamy sobie. Wiem. Wykopiemy największą dziurę na świecie. Dobra, kopiemy, żeby ktoś mógł wpaść. A z tego pozostałego piachu zbudujemy wielką babcię.
I już się dokopujemy do ziemi, prawda? No. Wow, ale już jest głęboka. Uaa, ale wpadłam. Kopiemy penling, wykopujemy penling. A! Piki! Ja tu byłam! Dobra, sorry. Bo ja tu już nie dosięgam, mam za krótką rękę. E, mamy dużo mokrego piachu, na pewno nam się przyda. Mhm, jak będzie gorąco, tak jak dzisiaj. Ale teraz wieje wiatr, to mamy szczęście. E, jak, jak ciężko kopać. Jak ma się takie małe rączki. No, bardzo. A jeszcze idziemy dzisiaj na basen, nie? Będzie dziś te wodne party, nie? Woda party. No, woda party to najlepsze. To jest tylko raz w roku. I my musimy iść, bo w zeszłym roku nie poszliśmy, bo tata był chory, bo mama była chora. W zeszłym roku ty byłaś chora. W tym roku na pewno pójdziemy. Wszyscy tam nie mogliśmy iść, bo ja nigdy nie byłam na woda party. Ja też nigdy nie byłam, bo wszyscy ten kamik. Bo zawsze coś musiało się dziać, prawda? No, a to ty byłaś w szpitalu tam, w tamtym roku, pamiętasz, bo złamałaś nogę? Mhm. I nie mogliśmy iść na piana party. Ech. Już prawie nasza dziura jest gotowa. A właśnie, prawie nasza dziura jest gotowa. Ech, musi być głębsza. Czekajcie, zobaczymy. Ła! Ja! Piki! Wspinaczka górska. Ajajajajaj, zakopujemy piki. No nie, no weź! Dobra, wyłowię cię. Nie! Dzięki. A ja to bym była. Dobra, wiem. Musi być głębsza. Duża już dziura, nie? No. Dobrze, że mamy ten plac zabaw tak bardzo blisko, nie? No. Mama nie musi z nami chodzić, nie? No bo jak mama jest, to nie możemy nic zrobić, prawda? Tylko musimy stać i być z nią. To nie jest zabawa. Nie możemy nawet iść na zjeżdżalnię. Właśnie. Teraz budujemy wielkaśną górę, bo mama została w domu i pozwoliła nam iść.
A może robimy przekop? Dobra, dokąd się przekopiemy? Mm. Zrobimy tu kolejną dziurę. Idziemy się przekopać. Przekop. Ja się przekopuję. Ja przekopuję się. Robię otwór na łopatkę. Dobra. Jestem cała mokra w piachu. Ale zabawa to zabawa. W końcu nie w końcu jesteśmy jakieś brudne. A suchy pias najlepszej zmywa mokry piasek. No nie, ja już nie chcę się bawić, bo jestem cała brudna. Będę musiała iść naprawdę na to. Ja naprawdę jestem strasznie ubrudzona. Dobra, to ja robię przekop teraz. Dobra. To przekopiemy się do czego? Nie wiem, może do góry? Tutaj zrobimy taki przekopik do góry. Dobra. Yy, pszczoła. Czy osa, nie wiem co. Dobra, robię przekop. I jeszcze trzeba wykopać, bo coś się tutaj przewaliło. I, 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 i. Trzeba przekopać, przekop. Nie! Nie wierzę, no. Że mi się psuje przekop. Jestem najlepsza w przekopach. Nie chwal się, Penlink. Nie chwalę się. A mówię jak myślę. A potem zaprosimy tu wszystkie pet shopy i będziemy się bawić. No. Tam musimy wsypać suchy piasek, nie? No. Bo tak zawsze robią archeolodzy. Sypią suchy piasek. Basen suchopiaskowy. To jest moje życie, o tak. Tutaj jeszcze trzeba przekopać, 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 przekopać. Nie. Przekop. Ech, przekopać się trzeba. Jak kret. Chociaż my jesteśmy pandami. To też możemy robić przekopy, prawda? No. Każdy może robić przekopy, nawet ludzie. Bo ludzie to wymyślili. Ups, no właśnie zapomniałam. Ach, Kiki. Chodzisz do... ze mną do szkoły. Do zerówki ja chodzę. Hmm.
I tu jest zjeżdżalnia wodna. To y, Penling i Piki zbudowali teraz taki przekop archeologiczny i teraz będą nim szli. A gdzie jest Penling i Piki? Tu są. Idziemy. A, wpadamy. A, idziemy sobie. Dalej. Poczekaj na mnie, mam małe nóżki. No dobra, przechodzimy. Juhu, juhu. Zjechaliśmy już i idziemy na inne zabawki. Chodź, idziemy, Piki. Jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Hej!